To Lego-like Movies i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką śliczną ozdobę wielkanocną z Lego. Zaczynamy! Do zajączka potrzebujemy takich oto elementów. Zobaczcie sobie jeszcze raz i zapamiętajcie. A do baranka takich oto elementów. Zapamiętajcie. Będziemy jeszcze potrzebować takiej bordowej płyty. Zaczynamy. Bordową płytę dajmy tutaj i zacznijmy od budowy baranka. Baranek gotowy, dajmy na podstawkę. Tak oto prezentuje się na razie baranek na podstawce. Teraz czas na zajączka. Zajączek gotowy, czas na podstawkę. Tak oto prezentuje się zajączek i baranek na podstawce. Czas na słoneczko i ptaszka. I tak oto prezentuje się cała wielkanocna ozdoba. Napiszcie w komentarzach, czy podoba Wam się ta ozdoba i czy chcecie więcej takich świątecznych rzeczy. Ja znikam i widzimy się w następnym odcinku. Pa!